Bardzo gratulujemy wyniku na wstępie, bardzo wysoko.
Dziękuję.
I jak wyglądały przygotowania do turnieju?
No, 3 lata pracy ciężkiej w liceum, treningi rano i wieczorem. 7:30 zaczynaliśmy treningami na Mosirze. I 3 lata ciężkiej pracy, to jest efekt trzyletniej pracy ich.
Jak się pan czuł przez tą pracę i teraz jak zobaczył pan chłopaków?
No jestem bardzo z nich dumny. Jeszcze miesiąc temu, jakby ktoś powiedział, że będziemy mieli srebrny medal, to byśmy to wzięli w ciemno. Liczyliśmy co prawda na dobrą postawę. Po dobrych meczach w grupie liczyliśmy nawet na finał. Był. Zabrakło odrobinę szczęścia jeszcze ze 2 minut, może by było złoto. Ale srebrny medal to też sukces. Od 25 lat w Lublinie nikt w koszykówce młodzieżowej nie miał srebrnego medalu.
A w którym meczu chłopaki zagrali najlepiej pana zdaniem?
Najlepiej zagrali zdecydowanie z Gliwicami, ostatni mecz w grupie, ale z kolei największą wolę walki i charakter pokazali w meczu półfinałowym ze Śląskiem. Przegrywali cały mecz, wyszli na prowadzenie na 9 sekund do końca, wygrali to. To pokazuje ich bardzo mocny charakter. Dziękuję im jeszcze raz.
Okej, ostatnie pytanko. Który przeciwnik pana zdaniem był najtrudniejszy?
No dzisiejszy trening. Bardzo dobrze zorganizowana drużyna, mająca szeroki skład. To, co mojej drużynie nie bardzo leży, ponieważ oni mogli robić więcej zmian niż my. Poza tym my byliśmy bardzo, bardzo zmęczeni wczorajszym meczem.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Jak czujesz się po skończonym turnieju?
Po skończonym treningu czuję się bardzo dobrze. Zrobiliśmy z drużyną bardzo dobry wynik, którego nie było w naszym klubie od dawna, więc humory są dobre. Wiadomo, że lekki niedosyt jest. Dziękuję bardzo.
Brawa. I po puchar zapraszamy kapitana zespołu. Puchar odbierze Wiktor Kawika.
Jak się grało z takim dopingiem?
Z takim dopingiem naprawdę grało się świetnie. To nasz szósty zawodnik zawsze, wspierali nas, gdy upadaliśmy, podnosili nas. I to zwycięstwo ze Śląskiem było naprawdę ich zasługą. Niestety no, w ostatnim meczu troszeczkę niedosyt czujemy po tym meczu, ale lecimy dalej i nie zatrzymujemy się.
Witam wszystkich serdecznie. Chciałem podziękować za ten sezon. Na pewno naszej szkole, która przyczyniła się do naszego sukcesu, trenerom, zawodnikom naszej szkoły. Dziękuję wszystkim za wsparcie z trybun, jak i mentalne, wiadomościami wszystkim. Dziękuję ślicznie.